Witam wszystkich bardzo gorąco, z tej strony bonkol. Moi drodzy, chcę wam dzisiaj zaprezentować bardzo fajną talię, talię, którą się zagrywam chyba już od miesiąca. Zdobyłem nią trzecią rangę, czyli da się coś ugrać. E, niestety legendy się nie udało, ja jeszcze nigdy legendy nie miałem, także to nie jest wyznacznik talii, bo to wszystko zależy od was, w jaki sposób wy podchodzicie do rozgrywki, czy popełniacie dużo błędów. Ja popełniam za dużo błędów. Na pewno gdybym tych błędów popełniał mniej, to już dawno bym miał może legendę. Słuchajcie, dzisiaj zagramy sobie Zoolockiem i pokażę wam Zoolocka na demonach. Bardzo fajna talia, ja nie jestem twórcą tej talii. Jeżeli chcecie w innej wersji zobaczyć, nie musicie robić screenshota. W opisie tego filmu, pod filmem będzie oczywiście link, możecie sobie zobaczyć na stronie Hert P W N. Moi drodzy, nadmiar mocy w dwóch sztukach, Gurubiański sierżant oczywiście, aby aktywować na przykład jajko, które się tutaj poniżej znajduje. Mamy także chochliki, chochliki, które są tylko i wyłącznie po to, aby je rzucić w pierwszej, maksymalnie w drugiej turze. Później już niestety one są zbyt łatwe do zabicia. Wędrowiec pustki, bardzo fajna sprawa oczywiście, aby uchronić na przykład nożownika, bądź e, aby, aby te bardzo agresywne deki typu Face Hunter troszeczkę spowolniły. Mamy także nerubiańskie jajo, które po zbufowaniu i jeszcze potem po wyssaniu tutaj, jeżeli chodzi o postracha pustki, mogą bardzo ładnie działać i tworzyć nam dużą armię cztery na cztery, jednostek cztery na cztery na stole. Jedna sówka, która ma tylko i wyłącznie zadanie, aby silensować albo bardzo mocno zbufowane jednostki, albo przechodzić taunta, żeby kogoś dobić. Upiorny pajęczak, bardzo fajnie. Pamiętajcie, aby rzucać pierw upiornego pajęczaka, a następnie nożownika, żeby potem triggerować, żeby to rozbijać, żeby jak największe value z tego było. Wilkor Alfa, który bardzo fajnie też z chochlikozą działa, tak samo jak nożownik. Chochlikoza e, od dwóch do czterech impów nam przyzywa, dodatkowo tak samo atakuje w przeciwnika a, damage'em. Szef chochlików to też jest podstawa do tego deku. Mamy tutaj kartę, której jeżeli nie posiadacie, nie musicie mieć. Mamy tutaj Gormoka, ja to mówię pałownika, chociaż on się nazywa palownik, ponieważ on rzuca takim palem w gościa. Mamy, przeważnie będziemy mieć dużą ilość stronników, więc myślę, że value tutaj będzie wyciągnięte. Mamy także Herolda Pustki, który będzie próbował przyzwać jak najmniejszym kosztem Strażnika Zagłady bądź Malganisa. W innym wypadku się po prostu to nie opłaca. Mamy dwa taunty. Taunty są ważne, ponieważ nasz deck nie ma praktycznie żadnego, żadnej ochrony przed... E, znaczy, nasz deck nie ma żadnego obszarowego ataku, więc jeżeli będzie miał bardzo dużo stronników przeciwnik, no to też trzeba się troszeczkę obronić. No i pamiętajcie, że jesteście lokiem, który będzie dobierał karty mocą specjalną, więc też z tym życiem jest krucho.
E, czy ja jeszcze coś ominąłem? Nie. Mamy tutaj oczywiście dwóch, dum, dwóch Doomguardów, oczywiście pan Balance musi być i Mal'Ganis, którego też na początku nie posiadałem, jeżeli nie macie odpa- odpowiedniej ilości dusta, e, czyli pyłu. Ja spokojnie grałem bez Mal'Ganisa. Później sobie go wykraftowałem. Moi drodzy, pokażę wam, jak się gra. E, obecnie jesteśmy na początku sezonu, który dzisiaj jest w ogóle dzień miesiąca. Dzisiaj mamy siódmego, moi drodzy. Dzisiaj mamy siódmego, kiedy to nagrywam. Więc mam jedenastą rangę. Myślę, że do znowu tak dojdziemy do piątej, czwartej, może w tym miesiącu zobaczymy. W każdym razie mam nadzieję, że wam e, tutaj zaprezentuję zwycięską walkę, e, że pokażę wam, jak się po prostu fajnie gra takim prostym deckiem. Mm, cóż my tu mamy? Moi drodzy, zagramy sobie na maga. Zagramy sobie na maga i w ogóle jak macie jakieś propozycje odnośnie tych odcinków, e, jak macie propozycje, czekajcie, ja jeszcze tutaj może sobie zrobię. Wy nie widzicie mojej rangi. Dobra, nie widzicie mojej rangi, ale to nie jest tak ważne. E, jak macie jakieś propozycje odnośnie przyszłych, e, przyszłych deków, jakie mam deki wam pokazać, może, może coś podpowiedzieć, no to jak najbardziej czekam na komentarze. No i mamy tutaj maga. Więc tak, moi kochani, e, rozpocząłbym od tego. Musicie przemyśleć, co to może być za mag. Prawdopodobnie to jest jeden z dwóch. Albo to jest Freeze Mage, albo to jest Tempo. Jeżeli to jest tempo, to będzie miał żmija i nie zabijemy go. Ehm, może w takim wypadku dobrze by było zaryzykować i rzucić nożownika. Jeżeli nie ma Frostbolta, no to dobra nasza. Jeżeli ma Frostbolta, no to niestety, mówi się trudno i gra się dalej. Więc dużo też oczywiście... O właśnie, widzicie. <clears throat> Dobra, rzucimy teraz dwa taunty. Słuchajcie, rzucimy sobie jednego taunta, zobaczymy, jak trafi. Bardzo dobrze i drugiego taunta może trafi. Niestety nie trafił, ale jest na zabicie. Więc mamy dwa taunty i, i tutaj będzie próba zabicia. Ja sobie rzucę chyba wilkora, chociaż mógłbym skopiować te jajko. Tak się zastanawiam. O, zrobimy sobie coś takiego, słuchajcie. Zrobimy sobie atak z przyczajki. Zrobimy sobie atak z przyczajki, zrobimy tak. Jeśli to będzie kopia... Nie, to nie była kopia. E, jeszcze sobie rzucimy, moi drodzy, tutaj jajko. Więc jeśli on nas nie atakuje i w czwartej rundzie ma tylko sekret i siedemnaście życia, to będzie prawdopodobnie Freeze Mage. Więc będzie ciężko. Mamy tutaj owcę, która nam wyczyści stół, ale przyzwie nam cztery na cztery. E, dobra. Potrzebowałbym teraz dobrego stronnika mocnego, który by mógł ogarnąć. Dobra, zróbmy coś takiego. Zróbmy tak i zróbmy tak. I zaatakujemy typka. W następnej turze dobrze by było dobrać jakiegoś demona, aby wyrzucić Herolda. Eee, no czekamy. Boję się tylko, że on mi teraz Frost Nowy użyje. Musimy zjechać mu to H P. No i to jest słaba sprawa. Dla nas to jest słabizna.
Mm, jak najbardziej użyłbym tej sowy. Użyjemy tej sowy. Wiecie co? Użyjemy tej sowy. Wyciszymy mu tego typka. I nic więcej nie robimy. Nie pozwólmy mu na to, aby znowu mu wskoczył kolejny sekret, bo tam jest ice block. To jest stuprocentowy ice block. I nie pozwólmy mu na to, aby ten ice block tutaj e, zadziałał. Mm. Sprawdźmy, co my tutaj mamy. To będzie bardzo fajna rzecz. E, tylko teraz problem jest taki. Jeżeli tam jest ice block, bądź się mylę, bądź się mylę. Mm, dobra, zróbmy tak. Jeżeli tam będą duplikacje... Nie, tam nie ma duplikacji. Okej, tam nie było duplikacji, więc w tym momencie mm, wiemy, że tam jest ice block. Okej. Mamy demona na stole praktycznie za darmola, więc yy, gościu nie ogarnie już tego tak łatwo. Boom. Dodajemy doktora Balansa na stół. E, oczywiście my gramy teraz na Freeze Mage'a, który moim zdaniem jest bardzo, bardzo nudny. Może się mylę, ale ja po prostu nie potrafię zrozumieć talii, która polega na tym, że my tylko się bronimy, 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 próbujemy przeżyć, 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 a potem dopiero zaczynamy atakować już pod koniec. Ja rozumiem, że to może działać, ale generalnie nie lubię czegoś takiego. Co my tutaj mamy, moi kochani? My mamy siedem i cztery. Możemy mu striggerować bez problemu to mm, i chyba będziemy do tego dążyć, więc zróbmy coś takiego. Zróbmy tak.
Umieść to jabłko na swojej głowie.
Zró- mm, dom. Dobra. Zaatakujemy tak. Zaatakujemy tak. Ok. I zaatakujemy tak. Ok. On musi teraz już wrzucić sekret, to już nie jest takie łatwe. Musi już ten sekret zagrać. Teraz kolejny ice block. Jeżeli ma, to jeszcze może dograć tutaj kolejny sekret typu e, lodowa bariera. Mm, dobrze mówię? Bo to jest lodowy blok, a jeszcze bariera jest, tak? Czyli ten shield, tarcza. E, no, to by w naszym wypadku też było troszkę problematyczne, bo nie moglibyśmy się przebić przez niego tak łatwo. Potrzebowalibyśmy osiem... Gorzej jak jeszcze wyrzuci nam teraz Doomsayera. Ale nie wyrzucił. Nie wyrzucił Doomsayera, moi drodzy, bo e, nawet gdyby wyrzucił Doomsayera i sfrizował nam wszystko, to my mamy bombę. Bomba, która jeżeli zginie, to przynajmniej ten jeden damage się pojawi na jego twarzy.
Tak to wygląda, moi drodzy. Mam nadzieję, że wam się podoba ta talia. E, jeszcze chcę wam tylko powiedzieć jedną rzecz. Słuchajcie. E, ja ostatnio grałem tym Zoolockiem i strasznie dużo osób mnie pytało: bonkol, e, powiedz mi, powiedz mi, czy uważasz, że ta talia jest fajniejsza niż Face Hunter, czy fajniejsza niż na przykład Eboladin? E, więc muszę wam powiedzieć, <laughs> nie mam pojęcia. Po prostu to jest całkowicie inna talia, tutaj całkowicie inne ruchy musicie wykonywać, o czym innym musicie tutaj myśleć, więc um, jeżeli, jeżeli lubicie lokiem grać, w moim wypadku ja lokiem nigdy nie grałem, dlatego że ja nie lubiłem grać handlockiem. Ale teraz pojawiły się tutaj fajne możliwości, pojawiły się też takie fajne karty, na przykład Szef Chochlików od niedawna, tak? No już nie od nie takiego dawna, jest Mal'Ganis, także moi drodzy, tutaj mamy fajną kartę też, legendarkę, o której powiedziałem na początku podczas omówienia. Jeżeli ktoś potrzebuje na przykład odmiany, jeżeli ktoś potrzebuje innej talii, jeżeli ktoś lubi grać zawsze na pełnym stole bądź z dużą ilością stronników, jak najbardziej polecam, więc słuchajcie, to był ZOO LOCK. Jeżeli chcecie, w opisie tego filmu będzie talia. Jeżeli wam się spodobał taki film z omówieniem, łapka w górę i dziękuję bardzo za wszystko. Możecie też także swojemu znajomym, znajomemu sobie udostępnić ten film, żeby pokazać jakąś fajną talię. Ja wam dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku z Talii w Hearthstone. Cześć!